Ahoj duelowcy! Witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Ja jestem Kilgor, a to nowa seria na kanale z gry Game Dev Tycoon. Dokładnie tak. Yy, na czym polega ta gierka? Już spieszę z wyjaśnieniem. Otóż w tej grze wcielamy się w dewelopera gier komputerowych. Zarąbista sprawa. Zobaczymy, czy uda nam się rozkręcić, prawda, game business, co nie? No dobra. Mm, to chyba tyle, jeżeli chodzi o wstęp. Czy jeszcze chciałbym coś dodać? No nie wydaje mi się, dlatego przejdźmy już tutaj do gameplayu, co nie? Mechanikę i to zobaczycie w trakcie trwania odcinka, co nie? Yy, witamy. Witamy w Game Dev Tycoon. W tym symulatorze biznesu zostałeś przeniesiony w czasie, aby założyć własną firmę deweloperską już na początku rewolucji komputerów osobistych. Zbuduj wymarzone przedsiębiorstwo, twórz bestsellery, zyskuj fanów i stań się liderem na rynku. Zanim rozpoczniesz zabawę, musisz wymyślić nazwę dla swojej firmy. No, nazwa może być tylko jedna, słuszna. Kaiba Rodzinny Interes. O, masz. Kurczę. Nie da się dalej pisać. Dlaczego? I muszę kapsloka wyłączyć, bo piszę jak jakiś Pokémon, nie? Ym, no dobra, to w takim razie Kilgor Corporation. Corporation. Dzień dobry. Imię gracza, a nazwijmy go yy, pracownik. Pracownik. I tyle, co nie? My tutaj zatrudniamy, my jesteśmy, yy, wiecie, yy, szefami tego biznesu. No to pracuje dla nas jakiś tam pracownik, nie? No nie, no murzynem to ja nie chcę być. Tak o? No i powiedzmy, niech będzie tutaj. I muszę wam jeszcze jedno powiedzieć. A mianowicie, wcześniej nagrywałem już dla was Game Dev Tycoon. Z tym, że no jakby to rzec, no nie mam pierwszych lotów komputera, co nie? I tam wyskakiwały mi takie, można by powiedzieć, no lagowało, strasznie lagowało. Dlatego też pozwoliłem sobie tamtych materiałów nie wrzucać na kanał, co nie? No i z racji tego był ten, wiecie, przestój tygodniowy w filmach. Właśnie, bo muszę się wam wytłumaczyć, nie?
No, i tak to wygląda. I y, gra ma w sobie taką mechanikę, że zapisuje podpowiedzi. Dlatego też ja y, pozwolę sobie korzystać z tych podpowiedzi, które udało mi się uzyskać, nagrywając tamtą, y, tamte odcinki. O, w ten sposób, co nie? Zaimportować do gry wszystkie wcześniej zdobyte podpowiedzi. Oczywiście, że tak. Okej, no i zaczynamy. Tworzymy naszą pierwszą grę. Zobaczmy, jakie mamy tutaj tematy. Mamy fantasy, historię, zbrodnie i złodziejstwo. Wiecie co? Zacznijmy sobie od fantasy, R P G. Nazwiemy tą grę... Mm, Niebieskooki, Niebieskooki Smok. Co nie? No i bardzo fajnie. Zrobimy tę gierkę na peceta, dalej cyk, grafika dwa D albo grafika tekstowa. Hmm, to ci pytanie. Powiem wam, wydaje mi się, będziemy lecieć póki możemy w grafikę dwa D. Tam wiecie, tekstowa to tam swoją drogą, nie? I co my tutaj mamy? Rozgrywka jest w miarę ważna, co nie? Ale opowieść i zadania to jest to, co czyni er pe gie y, dobrym. Przynajmniej według mnie, nie? Okej, zróbmy w ten sposób. Zobaczmy, czy nasz pracownik tutaj troszeczkę tych punktów wyskrobie. I powiem wam, no, całkiem fajnie, nie? Podwyższmy sobie dialogi. Sztuczna inteligencja, jak widzimy, nie za bardzo jest potrzebna w grach R P G. Okej, projekt poziomów zrobimy w ten oto sposób. Główny nacisk stawiamy oczywiście na fabułę oraz dialogi, nie? Hmm. Projekt świata niby jest bardzo ważny, dźwięk już mniej, więc zrezygnujemy z dźwięku, walniemy sobie projekt świata taki, wiecie, duży, no i powiedzmy, że taką grafikę zrobimy. No i no i co? To jest tydzień trzeci, a my już mamy stworzoną gierkę. Poczekamy, aż nasz pracownik błędy usunie.
No i fajnie. Ja jestem z tego w- wyniku jak najbardziej zadowolony, chociaż żadnych tam rekordów nie pobiliśmy, nie? No ale jak na pierwszą grę, no wydaje mi się być to całkiem spoko sprawą, nie? Poczekajmy na pierwsze recenzje. No i mamy. Zobaczmy, czy to jest hit, czy gniot taki. Mogło być lepiej, taki bardziej średniaczek. Ale jak na pierwszą gierkę wydaje mi się spoko sprawą. O, mamy jakąś tutaj siódemeczkę, przyjemna. Y, R P G gry z tego gatunku idealnie pasują do platformy P C, dokładnie. Stwórzmy sobie teraz raport o grze, żeby zdobyć kilka baniek badań. Mamy jakąś wiadomość. Y, Nowy deweloper w branży, Kilgor Corporation, właśnie wydał swoją pierwszą produkcję. Gra Niebieskooki Smok zebrała pozytywne oceny. Po tak dobrym starcie firma Kilgor Corporation może szybko zyskać nowych fanów. Oby, oby jak najszybciej, co nie? No, piękna sprzedaż. dwadzieścia... Jesteśmy dwudzieści w, rak- w rankingu. Także to jest spoko, nie? Mhm. No i bardzo fajnie. Ogromny sukces. I już pierwsi fa- fani się pokazują. Ciach. Dobra, mamy raport o grze. Sprawdźmy go. Jaki, jaki on tutaj nam jest? Nasza analiza rezultatu wydania gry. Wyniki. Fantasy R P G to świetne połączenie. Opowieść i zadania w tego typu grze to bardzo ważny czynnik, tak jak mówiłem. Okej. W takim razie przejdźmy do stworzenia kolejnego tytułu. I co my sobie zrobimy? Myślę, że zrobimy sobie grę historyczną, strategię tym razem, również na P C. Jak widzicie, strategia świetnie do tego pasuje. A nazwiemy ją sobie... Hmm... To jest bardzo dobre pytanie. Jak moglibyśmy ją nazwać? Kurczę. No dobra. Y, Napoleonizm. Nazwijmy ją tak. Nie mam lepszego pomysłu jak na razie na tą gierkę. Ciach, ciach. Jakieś tam bańki na dzień dobry nam wpadły. I jak widzimy tutaj w podpowiedzi rozgrywka ma być na maksa, nie? Ale myślę, że silnik też jest dosyć ważnym, y, czynnikiem, jeżeli chodzi o gry strategiczne. Zróbmy w ten oto sposób, ok.
Ciach, ciach, mamy dwa, trzy błędy, cztery. Ajajaj. Ziomeczek nam, kurczę, zamiast y, walić punkty w technologię i w design, co nie, to on leci w błędy. Niedobrze. No niedobrze. Na co bym postawił, jeżeli chodzi o grę strategiczną? No niekoniecznie. Sztuczna inteligencja powinna być dosyć wysoko, co nie? Ale według mnie najważniejszy będzie projekt poziomów. Mimo wszystko, nie? Okej. Lecimy dalej. Tutaj niebieskooki smok, jak widzicie, zarabia dla nas cały czas hajsik. Mamy te już w tym momencie sto trzydzieści cztery tysiące, nie? Hmm, hmm, hmm. Dźwięk jest ważny, dajmy go do połowy. Projekt świata już mniej. W grach strategicznych mamy te plansze, nie? Dlatego postawię tutaj na grafikę i na dźwięk. Mniej na projekt świata. Mhm, zróbmy w ten sposób. No i fajnie, jak tutaj widzimy, mamy dziesięć punktów technologicznych. No, bądźmy szczerzy, nie będzie to żaden hit, tak mi się wydaje. Ale gniotem również nie powinien być. O, jeszcze jakiś tu punkcik w design poszedł. Fajnie, wydajemy. Wydajemy gierkę. Napoleonizm. Nowy rekord, jeżeli chodzi o technologię. No proszę bardzo. No tego się nie spodziewałem, ale okej. Wydajmy tą gierkę. Poczekajmy na pierwsze recenzje. Hu, hu, hu. No, przekroczyła moje oczekiwania. Wspaniałe połączenie. Przyjemna. Rozgrywka. Świetnie, że deweloper skupił się na tym elemencie gry. No i miłe doświadczenie. Dla mnie miłym doświadczeniem jest czytanie takich y, recenzji, jeżeli chodzi o nasze dzieło, nie? Zróbmy sobie raport o napoleonizmie. Mhm. Sprzedaje się lepiej niż inne komputery osobiste. Okej, spoko. Spoko, spoko. My jak na razie wyda- wydaliśmy y, dwie gierki na peceta. Jaki mamy raporcik? Historia to świetne połączenie. Rozgrywka w tego typu grze to bardzo ważny czynnik. No i fajnie. Tworzymy następną. Nie ma to tamto. Wybieramy temat. Jaki teraz temat sobie weźmiemy? Myślę, że złodziej.
Złodziej przygodowy? Czy symulację złodzieja zrobimy? A może złodziejską grę akcji? Brzmi jak plan, nie? Wydajmy sobie to również na peceta. Hmm, hmm. Złodziejaszek. Niech się nasza gra nazywa Złodziejaszek. Jak najbardziej jestem za. Grafika dwa D V jeden. Silnik aż taki ważny jest w grach akcji. No dobrze. Ale rozgrywka również jest ważna. Nie zapominajmy o rozgrywce, opowieść i zadania już mniej. Ciach. Walniemy sobie w ten oto sposób. Napoleonizm cały czas się sprzedaje. Nasz pracownik drapie się po głowie, zamiast tutaj, prawda, dowalać nam punkciorów. Hmm. Projekt poziomów. Zróbmy może w ten sposób. Ok. Przyjmiemy to sobie na klatę. Wiadomość o platformie. Krążą plotki, jakoby japońska firma Ninvento <laughs> miała w planach produkcję własnej konsoli. Zasłynęła z szeroko znanej gry pod tytułem Dinkey King. <laughs> To niezły Dinkey King, nie? Wielu ekspertów sądzi, że konsola japońskiej firmy nie odniesie sukcesu. Ale mimo to nie możemy się doczekać, by zobaczyć, co nam zaprezentuje. No, bądźmy szczerzy, my wiemy mniej więcej, je-, jeżeli chodzi o historię, jak to się skończy, co nie? Grafika i dźwięk. Bierzemy to. Elegancko. Wal punkciory. Bardzo fajnie. Gra wycofana ze sprzedaży. No, jednak swoje zarobiła dla nas. Dzięki temu troszeczkę chyba na plus wyszliśmy. Tak mi się wydaje. Jeżeli chodzi o punkty, to nie jest fenomenem, ale nie jest też jakimś gniotem. Dlatego myślę, że ją wydamy mimo wszystko. Poczekajmy na pierwsze recenzje. Hmm. A jednak chyba gniotem jest. Miejscami dobra. Będzie jakaś szósteczka? Widzieliśmy już lepsze. Czegoś tu brakuje. No dobrze, stwórzmy o niej raport. Zobaczmy, co poszło nie tak, nie? Mimo wszystko ona coś tam sobie zarobi, co nie?
Jakieś zlecenia. Cześć, właśnie ukończyłem grę Złodziejaszek i muszę przyznać, że imponuje mi twój talent. Zajmuję się załatwianiem podwykonawców dla różnych firm. Przydałyby się nam twoje umiejętności. Jeśli kiedykolwiek będzie u ciebie krucho z gotówką, daj znać, a zobaczę, czy mam dla ciebie jakieś zlecenie. No i fajnie. Będziemy od tej pory mogli e, tworzyć, prawda, dla innych firm, ale wiecie, jakaś gotóweczka będzie nam zawsze wpadać. I z tego co pamiętam, e, punkty badań, które są również bardzo ważne dla nas. Złodziej akcja to dobre połączenie, ale nie świetne, nie? Rozgrywka w tego typu grze to bardzo ważny czynnik. I połączenie platformy z gatunkiem dobre. Hmm, więc dlaczego takie słabe oceny? Wydaje mi się, że na rozgrywkę postawiłem. No dobrze, okej. Ale, ale. Mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeżeli tak, oddajcie znać w komentarzu na dole. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!